Sławomir Nitras. Wyjaśniamy każdy zgłaszany przez sportowców przypadek zaniedbania. Sygnałów dotyczących braku obecności trenerów, fizjoterapeutów lub braku sprzętu było zbyt dużo. Rozpoczynamy od ustalenia, kto i w jakim charakterze przebywał na Igrzyskach Olimpijskich za pieniądze publiczne. Ja naprawdę proszę, mam tylko nadzieję, że to nie jest kolejny tweet, ale naprawdę wszystkie te związki sportowe zostaną prześwietlone i rozliczone. Bo sami sportowcy często mówią, że muszą sobie samemu wszystko finansować, a pieniądze trafiają do prywatnych kieszeni. A skandalem jest, że ten, kto powinien jechać na igrzyska, nie jedzie, bo akurat jakaś rodzina działacza zajęła miejsce tej osoby. To są takie relikty postkomunistyczne i to są takie państwa w państwie, że nie wiem, czy ktokolwiek zrobi z tym porządek. Mam taką nadzieję, aczkolwiek znając życie, na takich wpisach się skończy, a konkretów nie będzie.